Wieniec znajduje się tutaj po tej prawej stronie, po mojej prawej stronie. I dzisiaj zauważamy, że na tym wieńcu są zapalone,
Cztery świeczki.
no dokładnie, 4 świeczki, a więc wszystkie świece są zapalone. Ja tutaj jedną rzecz chciałem zaznaczyć, bo w Polsce to tak się składa, że na wieńcu adwentowym są tylko i wyłącznie 4 świece. Natomiast w Kanadzie sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, bo na samym środku jest jeszcze jedna dodatkowa świeca. I ta świeca oczywiście symbolizuje już przyjście Jezusa Chrystusa, więc Jego narodziny. Tego tutaj w Polsce nie ma. No, ale ten znak nie jest nam aż tak bardzo konieczny, ze względu na to, że za parę dni pojawi się szopka też w naszym kościele. I taki znak nie jest do końca tutaj potrzebny. Niemniej, moi drodzy, chciałem zaznaczyć, że tak naprawdę to faktycznie te 4 tygodnie, te 4 świece, które symbolizują każdy tydzień przygotowania naszych serc do Bożego Narodzenia, szybko minęło, prawda? Mieliście jakieś postanowienia adwentowe? Dobrze, inaczej zadam pytanie. W jaki sposób przygotowywaliście się na te święta Bożego Narodzenia?
Listy do Mikołaja.
Listem do Świętego Mikołaja. No też to trzeba było napisać, to nie ulega wątpliwości, bo tak to prezenty byśmy nie dostali.
Sprzątaliśmy.
Sprzątaliśmy.
Czekaniem i czekaniem. Przygotowaniem choinki.
Dobrze, co jeszcze?
Chodzeniem na roraty.
O, nasze serduszka przygotowywaliśmy poprzez chodzenie na roraty. A teraz no zastanówcie się, w jaki sposób nasze serca przygotowaliśmy do przeżywania świąt Bożego Narodzenia.
Braliśmy Pana Jezusa do serca.
Braliście go do serca. Niektórzy przyjmowali komunię świętą, ci, którzy byli oczywiście starsi. A żeby to uczynić, to trzeba było pierw pójść do...
Spowiedzi.
Dokładnie, do spowiedzi. A więc niektórzy oczywiście się spowiadali. I moi drodzy, zobaczcie, 4 tygodnie minęły na to, abyśmy przygotowali nasze serce jak najlepiej do świąt Bożego Narodzenia. Niektórym to poszło łatwo, dobrze, a niektórym to przyszło z wielkim trudem. A teraz chciałbym, abyście posłuchali takie krótkie opowiadanie.
Cztery świece paliły się powoli, jedna obok drugiego w wieńcu adwentowym, aby przypominać wiernym o zbliżającym się Bożym Narodzeniu. W mrocznym kościele panowała cisza i dlatego można było usłyszeć ich rozmowę. Pierwsza powiedziała: jestem pokojem, ale nie potrafię się palić w naszym świecie, w którym nienawiść i przemoc ciągle wywołują nieszczęścia. Nikt nie dba o mój płomień. Wkrótce zgasnę. Jej płomień nagle osłabł, a potem zgasł. Druga świeca powiedziała: jestem wiarą, ale mój płomień nie świeci jasno i nie ogrzewa serc. Chłód obojętności i ciemność zwątpienia zabijały mnie powoli. Nie ma sensu, bym jeszcze się paliła. Gdy to powiedziała, podmuch zimnego, złośliwego wiatru zgasiła ją. Trzecia świeca, pełna smutku, powiedziała: ja jestem miłością. Nie mam już sił, by utrzymać płomień. Ludzie gaszą mnie brakiem wrażliwości i wcale się ze mną nie liczą. Nie potrafią kochać nawet tych, którzy mieszkają razem z nimi. I zgasła. W tym momencie do kościoła weszło jakieś dziecko i zobaczyło trzy zgaszone świece. Dlaczego się nie palicie? Powinniście się palić aż do samego końca. Wówczas odezwała się czwarta świeca. Nie bój się, dopóki ja płonę, możemy ponownie zapalić pozostałe świece, bo ja jestem nadzieją. Dziecko uspokojone wzięło czwartą świecę i ponownie zapaliło trzy pozostałe. W mrocznym kościele wieniec adwentowy znów rozbłysnął czterema płomieniami. Moi drodzy, trzeba pamiętać, owszem, może zapomnieliśmy wcześniej o tym, że trzeba przygotować nasze serduszka do przyjęcia Pana Jezusa w postaci oczywiście Bożego Narodzenia, czy w uroczystości Bożego Narodzenia. Ale jeszcze mamy 2-3 dni do tego wielkiego momentu. Dlatego warto, abyśmy przygotowali się jeszcze w tym ostatnim czasie, nie tylko poprzez sprzątanie, nie tylko poprzez pomocy w kuchni naszym rodzicom, ale przede wszystkim poprzez modlitwę, poprzez czuwanie i rozmyślanie. Dobrze? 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 No to cieszę się z tego powodu. Wyznajmy naszą wiarę.